I tak słuchałem tego, co, <clears throat> co pastor Krzysiu mówił i e, te wersety, co przeczytał z listu do Jakuba, tak, że człowiek, e, że człowiek, kiedy jest kuszony, niech nie mówi, że przez Boga jest kuszony, e, tak, tylko że bywa kuszony przez własne, własne pożądliwości, które go nęcą i tak dalej, potem gdy grzech i tak dalej. Natomiast też Krzysztof powiedział, że Bóg jest tym, który no, nie cieszy się i raduje, kiedy my upadamy, ale jest raczej tym, który chce nas, chce nas podnosić. Który czasem doprowadza do sytuacji, gdzie e, jesteśmy wystawiani na próbę. I powiem wam e, taką historię, bo tak od razu mi się skojarzyło. Miałem chyba pięć albo sześć lat i razem z rodzicami i e, z siostrą pojechaliśmy na, na zalew do, do Kaniowa, koło Zagnańska. Lubiliśmy tam jeździć, bo tam fajny taki ogólnie był zalew i to pamiętam jak dziecko, jak, jak jeździliśmy na ten zalew i mm, ja pamiętam, że wtedy bardzo lubiłem się przechwalać, że co to nie ja. W sensie, że, że ja to jestem najlepszy pływak, ja to jestem najlepszy sportowiec i wszystko i w ogóle i w szczególe. Natomiast kiedy na, na takim dmuchanym materacu, nie wiem czy kojarzycie, takie fajne materace były z jednej strony czerwone, a z drugiej takie były granatowe. Na takim materacu napompowanym wypłynęliśmy właśnie na ten zalew. Tata trzymał za ten materac, ja na tym materacu i wiecie, wszystko fajnie, dopóki miałem grunt pod nogami. Kiedy czułem, że jestem stabilny, w sensie nogi moje bezpieczne, dokładnie. Natomiast kiedy tata już odpływał trochę dalej, póki byłem na materacu, słoneczko mi przygrzewało, to powiem wam, czułem się dobrze. Czułem się nadal komfortowo. No i w którymś momencie tata mówi, znaczy tak mówi, mówi, no to teraz zobaczymy, czy faktycznie umiesz pływać, w sensie umiesz się utrzymywać na wodzie. No i to była moja pierwsza taka, jedna z pierwszych szkół, gdzie po prostu zostałem z materaca zrzucony do wody. Tata chciał sprawdzić, czy utrzymuje się na wodzie. Tak? Cały czas był w pobliżu. Czy utrzymuje się na wodzie? Ja wtedy jako dziecko, wiecie, utrzymywałem się na wodzie. Jeszcze nie mogę powiedzieć, że umiałem pływać. Natomiast moje przechwałki zostały zweryfikowane. To jest raz. I kilka rzeczy, które z tego płyną.
Nasz Bóg Ojciec, to właśnie nawiązuje do tego, co też mówił pastor. Nasz Bóg, nasz Ojciec też czasami nas właśnie w jakiś sposób wychowuje. Mówi, sprawdzam. Wiecie, tak jak w pokerze czasami ktoś tam gra, ma karty, się chwali, no to ktoś powie, dobra, sprawdzam cię. Czy nie kantujesz, czy nie oszukujesz, czy, czy po prostu nie jest, nie jest tak, a w rzeczywistości jest inaczej. I wiecie co? I e, bardzo często człowiekowi się wydaje, że jest na tyle mocny, na tyle silny, e, bo stąpa po ziemi, bo się czuje bezpiecznie, komfortowo. Może nawet nie być na ziemi, ale być nadal w komfortowej sytuacji, na tym materacu, ze słońcem na, e, nad głową, jest ciepło, przyjemnie. Ale w którymś momencie Bóg zrzuca nas z tego materaca i mówi, sprawdzam. Zobaczymy, jak sobie poradzisz beze mnie. Jak sobie poradzisz w sytuacji, w której ja wystawiam cię w jakiś sposób na próbę, czy jesteś na tyle silny, żeby temu podołać. I wiecie, my się szamoczemy, możemy tymi rękami machać, rozklapywać mnóstwo wody, jakoś się utrzymamy na tej powierzchni, tak? Możemy jakoś do brzegu dopłynąć, ale kiedy nie powiemy, no Boże, naucz mnie pływać. Tak? Naucz mnie pływać. Kiedy się do Niego nie zwrócimy, nie zaufamy, to dalej możemy wodę rozklapywać, możemy w chaosie machać rękami, a do niczego to nie, do niczego to nie doprowadzi. I ja też osobiście, powiem wam szczerze, wielokrotnie w życiu byłem uczony przez Boga pokory, bo wydawało mi się, że jestem człowiekiem na tyle silnym, że poradzę sobie ze wszystkim, a Bóg bardzo szybko mnie sprowadzał do parteru i powiedział i mówił, że mm, twoja wyniosłość, twoja duma, twoja pewność siebie yy, spowodowała to, że słuchaj, beze mnie, beze mnie jesteś nikim, dalej jesteś grzesznym człowiekiem i jeśli e, nie podwracasz się od grzechu, to grzech czyha obok. I tak, zdałem sobie sprawę, że Bóg jest Bogiem wszechmogącym, ale przede wszystkim też i Ojcem, który chce nas czegoś uczyć, chce nas wychowywać, karcić, kiedy potrzeba, ale nie po to, żeby się na Niego obrażać, tylko On naprawdę robi to z miłości do nas. Z miłości do nas, bo chce, żebyśmy byli jak najlepszymi ludźmi, jak najlepszymi chrześcijanami, jak najlepszymi małżonkami, współmałżonkami, jak najlepszymi rodzicami, jak najlepszymi dziećmi, jak najlepszymi przyjaciółmi, jak najlepszymi braćmi wobec drugiego. To wszystko ma cel po to, abyśmy my stawali się tutaj, nawet w tym życiu, osobami, które będą wydawały Jego owoce.
To tak abstrahując od tego, co powiedział pastor. Natomiast chciałbym się podzielić psalmem trzynastym. Chyba jeden z krótszych psalmów, które, które są. Hmm. Tu można powiedzieć sytuacja zgoła odwrotna, bo Dawid, który znalazł się w utrapieniu, kiedy był mm, ciemiężony, musiał uciekać, e, właśnie miał ten dylemat: Boże, dlaczego Ty mnie opuściłeś? Dlaczego przeciwnicy moi czyhają na mnie? I tak samo my byśmy mogli powiedzieć: Boże, dlaczego mnie tak doświadczasz? Dlaczego cały czas jestem wypróbowany? Dlaczego w, moich, w moim życiu zdarzają się takie, a nie inne sytuacje? Dlaczego coś się wydarzyło? Dlaczego znowu upadłem? Dlaczego znowu z czymś sobie nie poradziłem? Co mówi Dawid? Dopókiż, Panie, będziesz mnie stale zapominał. Słuchajcie, mocne słowa. Czy my też niejednokrotnie, może nie powiedzieliśmy, ale pomyśleliśmy: Boże, dlaczego mnie zapomniałeś? Czy Ty w ogóle tam jesteś? Dopókiż zakrywać będziesz oblicze swoje przede mną. Dopókiż mnie mieć będę zmartwienie w duszy, a strapienie w sercu codziennie. Dopóki nie, dopókiż nieprzyjaciel mój będzie wynosił się nade mnie. Wejrzyj, wysłuchaj mnie, Panie Boże mój. Rozjaśnij oczy moje, abym nie zasnął snem śmierci. By nie rzekł nieprzyjaciel mój, przemogłem go, by nie radowali się wrogowie moi, gdybym się zachwiał. I ostatni werset, taki najbardziej znamienny. Ja bowiem ufam łasce Twojej. Niech się raduje serce moje zbawieniem Twoim. Będę śpiewał Panu, bo okazał mi dobroć. Mimo ciężkich sytuacji, mimo tego, że nam się wydaje, że nieprzyjaciel nas przemógł, że jakiś grzech, sytuacja w życiu, osoba nas przemogła, to tak jak psalmista Dawid mówi, że Boże, dlaczego mnie opuściłeś? I nam się tak może wydawać. Boże, dlaczego nas opuściłeś? Natomiast jego modlitwa, słuchajcie, dwa ostatnie wersety. Nie pozwól, Panie, aby nieprzyjaciel, czyli nie pozwól, Boże, żeby grzech panował nade mną. Mimo wszystko ja będę ufał Bogu i będę Mu śpiewał, bo jest dobry. Do czego też Was zachęcam. Powstańmy i będziemy uwielbiać naszego Boga.